Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a to będzie króciutki filmik, tak jak zawsze, dar czasu losowania w świątyni czasu, żeby zobaczyć, ile darmowych postaci się dostanie. Od razu może jeszcze zanim zaczniemy zapowiem, że event świąteczny na serwerach głównych, ten kilkudniowy, startuje dwudziestego czwartego dokładnie grudnia, więc nie jest to na pewno przypadek. Więc od dwudziestego czwartego grudnia prawdopodobnie albo do trzydziestego pierwszego, albo nawet do pierwszego stycznia będzie trwał event kilkudniowy. Na moim kanale wszystkie na pewno obszary sobie ogarniemy. To tak tylko zapowiadam już na zaś. pięćdziesiąt darmowych emblematów czasu. Lecim do świątyni. No i brakuje mi generalnie trzech Thoranów, więc otrzymanie trzech Thoranów no jest gdzieś tam możliwe, bo mój rekord chyba z pięćdziesięciu darmowych to są właśnie trzy kopie. Co prawda zdarzyło się to tylko raz, ale zdarzyło. No mam trochę więcej, bo mam sześćdziesiąt cztery, no ale zobaczymy. pięć, pięć, pierw pięćdziesiąt darmowych, więc zaczynamy. Cyk. I zaczynamy raczej skromnie. Cyk drugi. I niestety kontynuujemy skromnie. Cyk trzeci multi. Mamy pierwszego Thorana. Przypominam, że co sześćdziesiąt pięć jest gwarantowana kopia postaci przebudzonej. Niestety. Jedziemy dalej. Niestety, muszę powtórzyć niestety znowu to słowo po raz chyba trzeci czy czwarty. No dobra, także jeszcze dwa pojedyncze. Cyk, cyk i niestety jeden tylko Thoran z tych pięćdziesięciu darmowych. No ale mamy jeszcze czternaście, może chociaż jeszcze jedna kopia wyskoczy, no albo podwójny. Toranik byłby spoko, w końcu bym sobie go dokończył. Ja i tak, i tak na dniach pewnie go dokończę. Jak porobię zaległe chociażby legendarne podróże cudów na koncie głównym, bo nie robiłem jeszcze wszystkich. O, jest drugi Thoran. Także mam nadzieję, że w końcu uda mi się go skończyć. Co, co w sumie nie zajęło mi aż tak to długo, nie? Bo Thoran to jedna mimo wszystko ze świeższych postaci, więc w porównaniu z innymi postaciami, że tak powiem, przebudzonymi, Thoran poszedł mi wyjątkowo szybko, bo niektóre robiłem naprawdę długimi miesiącami. I tak jak wspominałem wielokrotnie, ja nigdy nie miałem szczęścia do postaci przebudzonych i w ogóle do Świątyni Czasu. Także dwa tutaj już czekają, jeszcze jeden i będzie w końcu na poziomie wzniosłym. Swoje oczywiście rezultaty śmiało w komentarzach, nie musicie się wstydzić, śmiało możecie napisać z tych pięćdziesięciu darmowych i oczywiście jeżeli robiliście na przykład trzysta, pięćset, tysiąc, to śmiało też możecie napisać, ile dostaliście kopii z takich ilości. Ja wam oczywiście bardzo dziękuję. Niedługo startujemy właśnie z eventem świątecznym dwudziestego czwartego grudnia, dwudziestego pierwszego grudnia wchodzi Podróż Cudów. To tak w ramach przypomnienia, więc od dwudziestego pierwszego grudnia już w sumie zacznie się w A F K Arenie dziać, można powiedzieć. No i będzie to trwało aż do nowego roku.
Także ja wam oczywiście bardzo, bardzo dziękuję. Życzę wam jeszcze miłego dnia. Na święta jeszcze przyjdzie czas, w sensie na życzenia. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.